Witajcie, dzieci. Pracownicy Biblioteki Pedagogicznej w Mławie zapraszają Was do obejrzenia bajki Czerwony Kapturek w Teatrze Cieni. Snuj się, snuj, bajeczko. A było tak. Niedaleczko, właśnie tutaj nad rzeczką, mieszkała wdowa z córeczką. Córeczka, chociaż mała, swej matce pomagała. Zamiatała podłogę, pełła grządki ubogie, chrust zbierała też czasem, bo mieszkały pod lasem. Niosła proso dla kurek, a zwała się po prostu Czerwony Kapturek. Widziano ją bowiem nierzadko, jak krząta się przed chatką w ogródku i na podwórku w czerwonym kapturku. W lesie, stąd chyba z mile, a może nawet nie tyle, mieszkała babcia Czerwonego Kapturka. Zbierała lecznicze zioła rosnące dookoła, miała oswojonego dzięcioła i jeża i wiewiórkę, a bardzo się kochały z Czerwonym Kapturkiem. Pewnego ranka matka rzekła do Czerwonego Kapturka: Był gajowy u mnie z wieczora, przyniósł wieści, że babcia jest chora. Trzeba szybko jej zanieść lekarstwa. Ja nie mogę zostawić gospodarstwa. Muszę kota napoić, muszę kozę wydoić i przygotować mleko i nakwasić ogórków. To przecież niedaleko, skocz do babci, Czerwony Kapturku. W tym koszyczku jest masło i serek, i leków różnych szereg, tabletki aspiryny i suszone maliny, proszki od bólu głowy i olej rycynowy, kwas borny do płukania i maść do nacierania. Nie trać, córeczko, czasu, leć do babci do lasu. Idź prosto jak ta ścieżka, nie zbaczaj tylko z drogi, bo tam w borze wilk mieszka, wilk okrutny i srogi. Słuchaj mojej przestrogi. Biegnie Czerwony Kapturek, jak przykazała matka. Nie zbiera ptasich piórek, nie zrywa nawet kwiatka. Tu strumień, tam pagórek, a w środku ścieżka gładka. Biegnie Czerwony Kapturek, tak jak prowadzi dróżka. Na drzewie jemiołuszka śpiewa głosikiem cienkim swoje leśne piosenki. Gil, siedząc na jednej z osik, też pragnął zaśpiewać cosik i dźwięczny wytężył głosik. Czerwony kaptur, tu bór, tu bór, tu las, tu lis, lis by cię chętnie zgryzł. I lis, i każdy zwierz. Spiesz się, dziewczynko, spiesz. Wtem, kiedy śpiew gila zmilkł, zatrzeszczał w pobliżu krzak. Wilczych jagód zatrzeszczał krzak i zza krzaka wychylił się wilk.
I odezwał się basem tak. Witam cię, mój prześliczny czerwony kapturku. Nie bój się moich ząbków i moich pazurków. Oczernili mnie ludzie przed tobą, a ja jestem niewinną osobą. Ja wywodzę się z takich wilków, co nie krzywdzą nawet motylków. Ja mięsa po prostu nie trawię. Poprzestaję na jagodach i trawie, a co ludzie mówią, to plotki. Chcesz, dziewczynko, to się z tobą pobawię. Może w kotki, a może w łaskotki? Panie wilku, ja idę do babci. Babcia chora i czeka od rana. A gdzie mieszka babunia kochana? Za polaną przy siódmym pagórku. No to spiesz się, czerwony kapturku. Wilk spoglądał z daleka, postał jeszcze z minutę i popędził na przełaj skrótem. Popędził przez ostępy, złowrogi i podstępny, mknął szybko borem lasem, tak podśpiewując basem. W las dam nurka i kapturka sprytnie zmylę. W mą pułapkę złapię babkę już za chwilę, gdy w brzuchu burczy dostaje kurczy i jem wszystko, że aż furczy. Zaszumiały drzewa żałośnie, zatrzęsły się dębowe żołęzie, zaterkotał derkacz na sośnie. Co to będzie, co to będzie? A wilk stanął przy siódmym pagórku, podwinął pod siebie ogon, rozejrzał się, czy nie ma nikogo i do babci w okienko zapukał. Kto to puka i czego tu szuka? To ja, babciu, czerwony kapturek, borem lasem przybiegłam tu sama, z lekarstwami przysyła mnie mama. Jakiś dziwny masz głos, bo mam chrypkę, nie zdążyłam cię dojrzeć przez szybkę, chodź do okna. Niestety nie mogę, bo po drodze zraniłam się w nogę, ledwo stoję, ach, wpuść, babciu miła. No i babcia drzwi otworzyła. Możecie sobie, moi drodzy, wyobrazić, co się wtedy stało. By opisać to słów jest za mało, przerażenie zaciska wprost gardło. Powiem krótko, wilczysko się wdarło i ryknęło. Mam chrapkę na babkę, gdy w brzuchu burczy dostaję kurczy i jem wszystko, że aż furczy. To rzekłszy wilk połknął staruszkę, jak wróbel połyka muszkę. Ale kiszki wciąż grały mu marsza, bowiem babcia, osoba starsza, była koścista i chuda, więc mu obiad nie bardzo się udał. Brzuch mam pusty po takiej potrawie, przyjdzie wnuczka, to sobie poprawię. Ale zanim ten ptaszek tu sfrunie, przeobrazić się muszę w babunię. Włożę czepek staruszki na głowę. Gdzie piżama jest? Proszę, gotowe. Teraz hop. Pod pierzynkę do łóżka. O, lusterko, no tak, jeszcze chwilka. Wykapana babunia staruszka. Niepodobna zupełnie do wilka. Schowam łapę, bo widać pazurek. Idzie, idzie czerwony kapturek.
O, już chatka babuni. Co też się dzieje u niej? Ucieszy się, gdy zobaczy czerwonego kapturka. A to co? Na dachu wiewiórka? Rzuca we mnie orzechy? Może właśnie z uciechy? Nie, złości się jak jędza, po prostu mnie odpędza. Wiewióreczko, cóż to znaczy, witałaś mnie dawniej inaczej. Kto tam? Ja, czerwony kapturek. Borem lasem przybiegłam tu sama. Z lekarstwami przysyła mnie mama. Wejdź, kochanie. Już idę, już lecę. Babciu, może zapalić świecę? Nie, ja wolę, kiedy jest ciemno. Chodź, kapturku, przywitaj się ze mną. Babciu, taki dziwny masz głos. Dlaczego mówisz przez nos? Jesteś głupia, ugryzła mnie osa, a zresztą nie wtrącaj się do mego nosa. Babciu, dlaczego jesteś taka zła? Boś za długo do mnie szła, zresztą nie pytaj już więcej. Babciu, a gdzie twoje ręce? Pod pierzyną, bo mi marzną na zimie. Przestań pytać i usiądź tu przy mnie. Babciu, ja się trochę boję, bo te zęby są jakieś nie twoje. Dobre są każde zęby, które prowadzą do gęby. A że jeść tymi zębami wygodnie, zaraz ci udowodnię. To rzekłszy, wilk połknął dziewuszkę, jak wróbel połyka muszkę. Oblizał się jęzorem mlasnął, wlazł pod pierzynę i zasnął. Ale to, moi drodzy, nie koniec, bo właśnie z Dąbrowy szedł w tamte strony gajowy. Posłuchał, co gil wyśpiewał, posłuchał, co szumią drzewa, potem jeszcze przybiegła wiewiórka i tak się dowiedział o losie czerwonego kapturka. Gajowy idzie, wydłuża krok, bo już dokoła zapada mrok i głos puchacza leci przez knieje. W oddali chatka babci widnieje, idzie gajowy, patrzy przez szybkę, o, tu potrzebne działanie szybkie. Wchodzi do środka, zapałką świeci i cóż zobaczył? Zgadnijcie, dzieci. Wilk pod pierzyną spokojnie chrapie, trzyma czerwoną czapeczkę w łapie, a brzuch ma taki pękaty, że zajmuje nieomal pół chaty. Gajowy mu do gardła przystawił dwururkę. Hej, wilku bury, łapy do góry. Coś zrobił z babcią i czerwonym kapturkiem. Oddawaj je, bo ci szyję kulami zaraz przeszyję. Ojej, po co tyle hałasu? Zapomniałem wrócić do lasu. Zaspałem, bo myślałem, że to niedziela. Błagam, niech pan gajowy nie strzela, litości. O litości nie ma mowy. Będziesz miał, wilku, nauczkę. Oddawaj tu babcię i wnuczkę. Liczę do trzech. Już je oddaję, tylko niech pan tę lufę odsunie. Muszę się wytężyć maluczko. I wyobraźcie sobie, że z paszczy wyskoczyły mu obie nienaruszone, w stanie całkiem przyzwoitym. Babcia nawet uzdrowiona, czerwonego kapturka chwyciła w ramiona i tak się całowały, ściskały, cieszyły, że odzyskały zaraz i humor, i siły.
Niech nam pan Gajowy żyje 100 lat albo i więcej. Gajowy był w siódmym niebie. Okręcił babcię dookoła siebie, uściskał się z Czerwonym Kapturkiem, a wilka związał bardzo mocnym sznurkiem i zawiózł od razu prosto do Warszawy. Oto jest koniec bajki i koniec zabawy.